Drodzy Państwo, a my teraz przenosimy się na Międzynarodowe Targi Poznańskie. Ze mną Karolina Nawrot. Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Oczywiście Targi Poznańskie tętnią życiem zawsze. A powiedz mi, jak udały się tegoroczne targi mody? Wielkie podsumowanie.
No właśnie, w zeszłym tygodniu rozpoczęliśmy nowy jesienny sezon na targach.
Mhm.
E, za nami targi mody. Mieliśmy u siebie czterysta pięćdziesiąt firm z szesnastu krajów. E, byli to projektanci ubiorów, e, marki międzynarodowe, głównie z Polski, ale też mieliśmy wielu, wiele firm z Niemiec, z Włoch. E, byli nawet przedstawiciele, e, firm z Azji, z Chin i z Indii.
Super.
E, oprócz, oprócz tego było sporo pokazów. E, no i taka ciekawostka, w tym roku po raz pierwszy, e, projekt Young Fa-, Young Fashion for Sale, czyli młodzi projektanci, których zaprosiliśmy do nas nie tylko po to, żeby na wybiegu pokazali swoje rzeczy, ale żeby mieli też swoje showroomy, do których mogą przyjść, e, sprzedawcy, właściciele sklepów, e, i też z nimi nawiązać współpracę. Ten projekt cieszył się ogromnym powodzeniem, e, bo to był taki ogromny powiew świeżości.
Czyli taka możliwość dla tych projektantów, żeby faktycznie zaistnieć, pojawić się w butikach i na ulicach Poznania przede wszystkim.
Tak, tak, no właśnie, bo Targi Mody Poznań to jest takie miejsce, gdzie, y, spotykają się projektanci, producenci, y, ubrań z handlowcami, z właścicielami sklepów. Y, i trwają kontraktacje, tak się to nazywa.
Mhm.
I to oznacza, że te ubrania, które widzimy u nas tutaj jesienią, wiosną przyszłego roku będzie można zobaczyć w sklepach. Dlatego dla młodych projektantów jest to szansa na to, żeby zaistnieć na takim rynku komercyjnym, żeby pokazać swoje projekty.
Mhm. A powiedz mi, jak dużym zainteresowaniem cieszą się te targi mody i czy to przede wszystkim płeć piękną możemy wtedy spotkać na targach?
Nie, nie. Wbrew pozorom nie tylko płeć piękną, ponieważ w branży odzieżowej, y, pracują zarówno mężczyźni, jak i kobiety, y, a jest to, a są to targi dla profesjonalistów, chociaż od paru lat obserwujemy, że przychodzi do nas też bardzo wielu, e, blogerów, ludzi, którzy interesują się modą, stylistek, żeby podpatrzeć, e, jakie, jakie są, jakie są trendy.
I na pewno te targi mody gdzieś tam rozrastają się z roku na rok. Czy tak jest faktycznie?
E, tak, tak. Co roku staramy się wprowadzać, e, coś nowego.
Mhm.
E, w tym roku właśnie ci młodzi projektanci, mieliśmy cztery marki, e, które, które, które miały swoje pokazy. To była marka Mimika, Drunk Legends, Bonjour and Kiss i Furiat.
Mhm.
E, I, i będziemy chcieli iść właśnie tą drogą, żeby pokazywać e, nowe trendy, a nie tylko e, projekty firm, które już e, na rynku są zakorzenione.
Mhm. Targi mody już e, za nami, a przed nami Polagra Food i smaki regionów. No właśnie, co będziemy mogli skosztować?
Tak, to są bardzo smaczne targi. E, Smaki Regionów to jest impreza, na którą zapraszamy wszystkich poznaniaków.
Mhm.
Odbywa się już w następną sobotę, czyli nie w tą, w następną sobotę zapraszamy całe rodziny na targi. To jest święto smakoszy, a więc będzie mnóstwo produktów e, tradycyjnych. E,
Ja myślę, że poznaniaków nie trzeba nawet namawiać do tego, żeby na targach się tego dnia pojawili.
E, Tak, tak, tak. W zeszłym roku e, te targi cieszyły się ogromną popularnością, w tym roku również e, zapraszamy.
Mhm.
Będzie można skorzystać z e, degustacji.
Mhm.
E, Będą to potrawy e, tradycyjne, jakieś wędliny e, przygotowywane dawnymi metodami, e, sery, nalewki, e, domowe piwa, wina.
Mhm.
Także całe bogactwo e, ciekawych smaków.
Mhm.
Ale będą też atrakcje dla e, dzieci, e, ponieważ w tym roku tematem takim głównym smaków regionów będzie pieczywo. E, I dla dzieci przygotowaliśmy właśnie w związku z pieczywem taką miłą mini piekarenkę, gdzie będą dzieci mogły się zabawić w piekarza, e, z- przygotować swoją bułkę, swój chleb i ten chleb wypiec.
Mhm.
Także ciekawa atrakcja. Oprócz tego dla dzieci w strefie dziecka przygotowaliśmy też e, różnego rodzaju zabawy, które mają ich nakierować na zdrowe odżywianie się. E, Także już od małego chcemy dzieciakom pokazać, e, tak, tak, żeby nie jeść rzeczy mocno przetworzonych, tylko właśnie skierować się na takie tradycyjne potrawy, jakie są propagowane właśnie na tych e, targach.
Propagujemy zdrowy styl życia. Mhm. Mhm. To ja z pewnością te targi e, odwiedzę, bo słodkości uwielbiam. Myślę, że bogactwo właśnie takich słodkości również będzie można w tej bogatej ofercie znaleźć.
Tak, tak. Będzie można na przykład zobaczyć, jak wypieka się rogale świętomarcińskie. To dla poznaniaków, którzy je uwielbiają, e, ciekawa rzecz.
Tak, należę do tej grupy, nie będę, nie będę ukrywać, że nie.
<laughs>
Kolejny ciekawy konkurs, który również odbywa się na targach, konkurs Top Design. Cóż to takiego? Co się kryje pod tą nazwą?
E, Konkurs Top Design to jest konkurs, e, który jest organizowany przy okazji targów Arena Design, czyli e, targów propagujące nowoczesne, ciekawe, unikatowe wzornictwo. I to jest konkurs, e, który ma za zadanie promować firmy, które e, stawiają na projektantów, stawiają na design i wierzą w to, że ten design pozwoli im e, być bardziej konkurencyjnym wobec e, firm, które działają w branży.
E, Do tego konkursu mogą się zgłosić zarówno producenci, jak i projektanci. E, Warunkiem jest, żeby produkty weszły na rynek w przeciągu ostatnich dwóch lat lub miały wejść na rynek w dwa tysiące czternastym roku. I to są bardzo różne produkty, ponieważ design jest wszędzie.
Mhm.
Designem może być zastawa na stole, może być mebel, może być to, co mamy w domu, chociażby nie ma żadnych ograniczeń.
Mhm. Czyli nie ma żadnych ograniczeń.
Stawiamy po prostu na fajne, unikatowe formy i na ich ciekawe wykorzystanie w przemyśle. W zeszłym roku na przykład y, nagrodą Top Design została nagrodzona firma Vox, firma Noti, czyli duże firmy, które y, chcą pokazywać wzory unikatowe i chcą sięgać do tych inspiracji młodych projektantów.
Mhm. Mhm. Czyli bardzo liczymy na tych naszych poznańskich młodych projektantów. Niech się wykażą, mają do tego okazję.
Oczywiście, liczymy na poznańskich, ale zapraszamy też tych z całej Polski.
Mhm. Super. Oczywiście wydarzeń, dużych wydarzeń, wielkiego formatu na międzynarodowych targach w Poznaniu, miejmy nadzieję, do końca roku nie będzie brakować. To wobec tego, jaka jest ta lista tych najbliższych imprez na targach?
Tak, yy, tak jak mówiłam, następny weekend Smaki Regionów, zapraszamy na nie serdecznie. Później kolejną imprezą, tym razem dla fanów sportu, e, Poznań Sport Fair.
Mhm. To pewnie bardziej dla panów.
Poznań Sport Fair dla, nie tylko dla panów, bo szczególnie dla biegaczy. To jest impreza, która towarzyszy poznańskiemu maratonowi.
Mhm.
E, impreza, na której będzie można znaleźć ubrania sportowe, wygodne buty, porozmawiać z ludźmi, którzy znają się na tym, jaki sprzęt wybrać, zasięgnąć porady.
Mhm. A biegaczy zauważyłam gdzieś tam krążąc po mieście, po ulicach, że w Poznaniu faktycznie przybywa, więc bardzo dobrze.
Tak, tak, jest ich, jest ich coraz więcej. Te targi pierwszy raz odbyły się u nas na terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich po raz pierwszy w zeszłym roku i cieszyły się ogromnym zainteresowaniem, szczególnie w dniu maratonu, kiedy na targach, bo na targach w tym roku również będzie meta maratonu, gościmy naprawdę tysiące e, poznaniaków.
Mhm. Ale to nie jedyne wydarzenie.
Tak, to nie jedyne wydarzenie. W październiku zapraszamy na targi, które poświęcone są hobby.
Mhm.
I są to targi Tour Salon, czyli targi dla ludzi, którzy uwielbiają podróże. Będzie można tam znaleźć wiele inspiracji i kierunków wypraw zagranicznych i takich tutaj naszych lokalnych. Będzie można porozmawiać o tym, jak zorganizować sobie podróż, ale też, ale też spotkać się na przykład z innymi podróżnikami i wymienić doświadczenia, ponieważ w tym roku będzie temu towarzyszył festiwal podróżniczy właśnie, na którym będzie można oglądać filmy, prelekcje.
Mhm.
To jest ciekawa rzecz. I w tym samym terminie targi Poznań Game Arena, dla tych, którzy wolą zostać w domu i grać w gry komputerowe. Targi hobby, czyli targi poświęcone modelarstwu i grym towa- grom towarzyskim, a także pewnie dla mniejszych osób będzie to ciekawe, targi akwarystyczne, AquaZoo, czyli piękne, piękne kolorowe ryby w akwariach, ale też gady, ciekawe, ciekawe targi i targi Happy Baby, to są targi poświęcone najmłodszym dzieciom, tak naprawdę ich rodzicom, którzy mogą tutaj i znaleźć, i znaleźć inspirację do zabaw dla, dla dzieci, ale też na przykład wymienić się ubrankami.
Mhm. Mhm. No proszę. Mhm.
W zeszłym roku organizowaliśmy właśnie taką akcję i ta akcja w tym roku również będzie powtórzona, bo jak wiadomo, dzieci szybko rosną i, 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 i te ubranka można, można wymienić na, na inne, większe.
Mhm.
Później będzie, będą targi Poznań Music Lab. To są w tym roku pierwszy raz organizowane targi muzyczne.
Czyli absolutna nowość na rynku poznańskim.
Tak, tak, abso- absolutna, absolutna nowość. E, mamy już kilkudziesięciu wystawców, e, którzy zgłosili chęć udziału w tych targach. E, to są targi poświęcone muzyce, e, czyli zapraszamy na nie wszystkich, którzy kochają grać na gitarach, na innych instrumentach, ale też tych, którzy zajmują się produkcją muzyczną, e, ponieważ będzie można zobaczyć nowości z dziedziny nagłośnienia, mm, instrumentów muzycznych, mikrofonów, e, ale też
Czyli wszystko, co z muzyką związane tak naprawdę.
wszystko, co z muzyką związane, ale to są targi, którym też będzie towarzyszył konkurs The Best Band of Music Lab, na który zapraszamy młode zespoły, które grają swoją autorską muzykę. Finał tego konkursu odbędzie się właśnie podczas targów, ale każdego, kto chciałby, kto ma swój zespół i chciałby wziąć udział w tym konkursie, zapraszam na stronę fabryka zespołów kropka p l. Tam można się dowiedzieć więcej na temat zgłoszeń do tego konkursu i też zgłosić chęć swojego udziału.
Super.
Będzie można zagrać właśnie u nas na, na, na targach i być może wygrać ten konkurs. A przy okazji tych targów powiem jeszcze, że zapraszamy także wieczorami będą pokazy setów D J-skich, także będzie można się też przy okazji tych targów pobawić.
Czyli będzie muzycznie, klubowo, imprezowo.
Tak, tak, będzie muzycznie, klubowo i imprezowo. I ostatnie targi w tym roku, czyli grudniowe targi Festiwal Sztuki i Przedmiotów Artystycznych.
I Kawaliada. To są targi, które odbywają się od szóstego do ósmego grudnia, czyli zaczynają się w Mikołajki.
Mhm.
Dla, dla, dla dzieciaków przyjście na Kawaliadę to świetny prezent sam w sobie, ponieważ Kawaliada to są targi końskie. Można pooglądać skoki koni, pokazy rydwanów, bryczek, ale też osoby, które jeżdżą konno, będą mogły kupić sprzęt sportowy, różnego rodzaju gadżety. Jest też, jest też zawsze bogata, bogata moda jeździecka, więc, więc można sobie <clears throat> coś dla siebie, dla siebie wybrać.
Mhm. Odświeżyć szafę.
Natomiast, natomiast Festiwal Sztuki i Przedmiotów Artystycznych to jest, to jest świetne miejsce, żeby przed świętami Bożego Narodzenia znaleźć ciekawe, oryginalne prezenty.
Prezenty.
Tutaj co roku wystawiają się...
I tak już pojawiłyśmy się przy świętach Bożego Narodzenia.
<laughs> Tak, tak, tak.
<laughs>
Tutaj co roku na tym festiwalu pojawiają się artyści, rzemieślnicy z Poznania, z okolic, którzy pokazują swoje wyroby i to są zawsze rzeczy unikatowe. Biżuteria, dekoracje do domu, obrazy, rzeźby, ale też ubrania. Też, też ma, ma to, ma to duży związek z designem i coraz więcej właśnie młodych projektantów, którzy pojawiają się tutaj w Poznaniu, ponieważ skończyli Akademię Sztuk Pięknych, właśnie pojawiają się też na tych targach ze swoimi wyrobami, także można znaleźć coś naprawdę pięknego, artystycznego.
Mhm. Mhm.
A oprócz tego zawsze na tych targach też jest mnóstwo atrakcji dla dzieci, mnóstwo niespodzianek od Świętego Mikołaja i nie tylko. Także na pewno to, to jest, to jest ciekawy festiwal.
Czyli odsyłamy wszystkich na zakupy świąteczne właśnie na targi międzynarodowe w Poznaniu, bo tam z pewnością znajdziemy unikatowe prezenty dla naszych najbliższych pod choinkę. Dziękuję, Karolina, bardzo serdecznie za nasze dzisiejsze spotkanie. Jak się okazuje, na targi międzynarodowe w Poznaniu może się wybrać każdy i z pewnością każdy znajdzie coś dla siebie. A Państwa już teraz zapraszamy na krótką przerwę, za chwilę przegląd prasy kolorowej. Do zobaczenia.